Witam wszystkich, z tej strony Merol. Mamy dzisiaj 12 stycznia. Pytanie, czy Bitcoin zacznie spadek po dzisiejszym posiedzeniu FOMC? Omówimy sobie również kilka kryptowalut wyglądających bardzo dobrze. Do tego omówimy sobie wydarzenia, które dzisiaj się nam szykują oraz ciekawa sprawa z Binance, która będzie na samym początku. Także serdecznie zapraszam. Dzisiejsze nagranie rozpoczynamy od ekonomicznego kalendarza. I dzisiaj będą bardzo, bardzo ważne wydarzenia. Będzie dzisiaj bujać na rynku, na pewno. I teraz właściwie najważniejsze wydarzenia zaczynają się już o 13:30, czyli przemówienie członka FOMC. I tak naprawdę już od 13:30 zaczyna się gorąca sytuacja. Od 14:30 będą dane, dosyć dużo jest tych danych, także o 14:30 również możemy spodziewać się jakiegoś większego walnięcia. Właściwie już od 13:30 ruchy powinny być mocno zdecydowane. I tak naprawdę do końca dnia mamy różne dane ze Stanów, więc trzeba być ostrożnym z pozycjami. Najlepiej w takie dni nie handlować, bo czasami ruchy są na tyle silne, że mogą spowodować stratę na naszym depozycie, a niekoniecznie zarobek, czego chcielibyśmy uniknąć. Także zwracam uwagę, dzisiaj od 13:30 może być naprawdę gorąco na rynku, dlatego uważajcie. Teraz druga rzecz, od której sobie zaczniemy, zanim przejdziemy do analiz, to jest właśnie screen od Jurka. Jurek na pewno też w swoim filmie będzie chciał o tym opowiedzieć. Natomiast do handlu futures, żeby zająć pozycję, musiał zaakceptować nowe warunki korzystania z Binance. Jak widać aktualnie Binance ma już zarejestrowaną spółkę w Warszawie. Tak, jak widać. Chyba. Gdzie to było? No chyba w Warszawie. Zaraz sobie to zresztą sprawdzimy. I teraz jak widać, że Binance Poland spółka z o.o. jest wpisana do rejestru działalności przez dyrektora Izby Administracji Skarbowej w Katowicach. I teraz pojawia się pytanie, czy my, Polacy, korzystając z Binance'a, tak naprawdę Komu my powierzamy nasze środki? Czy w tym momencie Polski Urząd Skarbowy w ogóle ma dostęp do naszych środków? Czy wie, ile my posiadamy na koncie? Czy wie o naszych transakcjach? To są bardzo ciekawe pytania w tym momencie, ponieważ o ile wcześniej Binance nie był podmiotem, który miał w Polsce firmę, tak w tym momencie, jeżeli ma w Polsce firmę, to zaczyna podchodzić pod różne polskie regulacje. Pojawiają się bardzo ciekawe pytania. Jeżeli wy znacie na nie odpowiedzi, to również chętnie przeczytam je w komentarzach i w ogóle przeczytam chętnie w komentarzach, co o tym myślicie. Bo ja szczerze mówiąc, mi się trochę to nie podoba mi się ta sytuacja. Także no, nie wiem, co o tym myśleć. Dajcie znać. Teraz oczywiście możemy sobie, mamy tutaj pełne dane, czyli KRS, NIP, REGON, możemy sobie sprawdzić, co to, gdzie, co i jak. Ja byłem na jednej stronie, ale niestety ona, no, <laughs> darmowe są 3 wejścia i wykorzystałem dzisiaj, więc musiałem szukać kolejnej innej stronki. Natomiast można tutaj sobie przeczytać, kto zawierał umowę w jakiej kancelarii. Zobaczmy, co tutaj jeszcze. Binance Holdings. Udziały posiadane przez wspólnika. 99 udziałów o łącznej wartości 4950 zł, czyli kapitał zakładowy 5000 zł. No i wiecie, i teraz słuchajcie, no po prostu, czy teraz nasze pieniądze są pod, że tak powiem, nie wiem, jurysdykcją Binance Holdings z Polski, czy nie? Czy wiecie, kurde, po prostu aż sam się zastanawiam, jak to wszystko ugryźć. No i oczywiście możemy sobie zobaczyć, kto jest w zarządzie, kto jest prezesem zarządu. Katarzyna Wabik, kto wie, ten wie, kto to jest. Tam anioł z Binance, także można to sobie zweryfikować. No i słuchajcie, no nie wiem, co o tym sądzicie. Ja nie wiem, mi trochę kopara opadła. Nie wiem, jak to czytać. Sam się zastanawiam. U mnie jeszcze nie wyskoczyła taka informacja, bo w ogóle, żeby handlować na futures, trzeba było potwierdzić tą, że tak powiem, te nowe warunki. Mi one jeszcze się nie pojawiły, natomiast jeżeli się pojawią, będę bardzo wyraźnie czytać, co jest w tych warunkach, żeby mieć pełną świadomość tak naprawdę, o co chodzi. Także zwróćcie na to uwagę, dajcie znać, czy u Was też były nowe warunki korzystania, czy mieliście przez to zablokowane futures, co o tym sądzicie, jakie jest Wasze zdanie, napiszcie w komentarzach.
A teraz przechodzimy do analizy Bitcoina. Bitcoin nie zaliczył tak naprawdę najlepszej strefy na wzrosty. I ostatnio wspominałem, że czaję się tutaj w strefie, czaję się na shorty. Tu były poziomy z mniej więcej na 18 400. Później jeszcze gdzieś na grupie wyznaczaliśmy kolejne poziomy na 17 600. Tu przepraszam, nie 18, tylko 17 400. I teraz no wczoraj była gruba pompa. Tak naprawdę pierwsze poziomy siadły, natomiast tutaj to były takie drobne ruchy w dół. Praktycznie ja na przykład nic nie wyciągnąłem z tego. I wszystko zostało rozjechane. Czyli taki ruch mocny, pięciofalowy, można powiedzieć, że tutaj się nam jakoś narysował. I teraz co dalej? Co dalej? Jest jeden poziom jeszcze, który tutaj został niezaliczony z ostatniego tutaj podbicia, też jak był Fed. Wtedy zaliczyliśmy tylko wcześniej wyznaczone poziomy, natomiast 50 była niezaliczona. Teraz rynek może chcieć wrócić po tą 50, wywalić przy okazji szczyt po lewej, zabrać jakieś stop lossy i może dopiero zacznie się spadek. Ja osobiście w tym momencie odchodzę od rynku, nie będę handlował bitcoina dzisiaj i nie szukam żadnych poziomów na siłę. W momencie, kiedy rozjechali mi tutaj tą strefę, ja dalej nie wiem, co się stanie z bitcoinem. Jedynie niebieski poziom jest dla mnie jeszcze ewentualnie miejscem do zajęcia pozycji. Tak naprawdę no, do 19 tysięcy jest strefa do zajęcia pozycji. Natomiast ja jej zajmować chyba nie będę. Biorąc pod uwagę, że dzisiaj jest Fed, nie wiem, co zrobi Bitcoin. Natomiast wydaje mi się, że cały ruch, który tutaj był, jest właśnie również przygotowaniem pod Fed i raczej czeka nas jakieś podbicie szybkie i raczej jazda w dół. Jeżeli popatrzymy sobie na RSI, jest już bardzo mocno wyciśnięte w górę na 4-godzinowym, na godzinówce. Tak samo jesteśmy już napięci na maksa. Tak naprawdę tygodniowy tylko jeszcze nie jest napięty. Nawet na dniowym już mamy napięte RSI powyżej 70. W trendzie spadkowym wszystkie sytuacje, w których na dniówce RSI dotknęło tych 70, to były grube shorty. Raz. I teraz tak naprawdę mamy drugą taką sytuację, kiedy wychodzimy na te 70. No, czy to będzie może jakaś tutaj zmiana, odreagowanie na przykład do dwudziestu kilku tysięcy? Jest na to szansa nawet. Jest na to szansa. Dużo zależy od tego, czy po wybiciu tego szczytu na 18 365, czy zacznie się short z tego poziomu 18 500. Jeżeli ten poziom zostanie rozjechany, no to jest droga wolna do tego, żeby gdzieś tu jeszcze ruszyć, ale już mamy tak napięte wskaźniki, no że ciężko by było dzisiaj wyciągnąć jeszcze tak mocno cenę. Natomiast technicznie nie wiem, co się stanie, dlatego te scenariusze omówione to tak naprawdę nie są, znaczy to, że to wzrośnie, no to tylko będzie potwierdzenie po przebiciu tego szczytu. Także ja osobiście się na razie odsuwam od Bitcoina, nie będę na razie handlował. Natomiast jeżeli cena zacznie gdzieś się pojawiać niżej, w sensie robić jakąś korektę, to w niebieskiej strefie poszukam odreagowania. Ale do tego to jeszcze na pewno chwila czasu jest. Na ten moment będę stał z boku i obserwował, co sobie Bitcoin narysuje, bo nie jestem sam pewien. Teraz przejdziemy sobie do Ethereum. Jeżeli chodzi o Ethereum, zrobiłem sobie małą przerwę od tego waloru. Byłem zmęczony tymi wszystkimi konsolidacjami na krypto, więc trochę pohandlowałem sobie na Forexie, a Ethereum ogólnie totalnie odstawiłem, więc tak naprawdę od tego miejsca nic praktycznie nie analizowałem, odpuściłem sobie to Ethereum i czuję się z tym dobrze. Mimo tego, że nie ma mnie w rynku, że są wzrosty, że może i były jakieś setupy, to czuję się z tym dobrze, że zrobiłem sobie przerwę na Ethereum. Teraz mogę wrócić z jakąś tam większą, nową energią, motywacją. Teraz Ethereum również bardzo napięte RSI, bardzo napięte na 4-godzinówce, dniówka też napięta, tylko tygodniówki brakuje, także tu sytuacja również podobna, jest napięcie grube. Na Ethereum mam wyznaczone dwa poziomy, na których będę szukał dopiero odbicia, czyli jeżeli dzisiaj na jakimś przemówieniu bądź podczas danych jakiś ten poziom bądź poziom wyżej zostanie zaliczony, czyli poziom niżej to jest 1438, poziom wyżej to 1533 i z tych poziomów będę szukał shortów. Może te poziomy dadzą mi sygnał i dzięki temu będę <clears throat> mógł znaleźć na Bitcoinie jakieś poziomy, zobaczymy.
Natomiast nie ustawiam tutaj żadnych zleceń. To są tylko poziomy do obserwacji. Jeżeli faktycznie zaliczą i zacznie się spadek, to wtedy poszukam wejścia. Biorąc pod uwagę też to, że jest Fed, może być również tak, że na przykład sobie podbiją, zaliczą poziom, ale jak mówię, oni nie muszą wcale go zaliczyć. Mogą z innego miejsca wystartować. Natomiast jeżeli by to były te miejsca, to może być też tak. Czyli podbicie, zaliczenie poziomu i nawet nie zdążymy otworzyć pozycji, bo będzie Fed. Dlatego ja dzisiaj stoję z boku, spokojnie obserwuję i dopiero jak będzie czytelna okazja po tych wszystkich danych, to wtedy poszukam sobie wejścia na Ethereum. Także docelowo tutaj raczej będziemy mieli problem w tym momencie z przebiciem 1581, więc dzisiaj można się spodziewać raczej jakiegoś podbicia jeszcze w strefę i short. Ogólnie cała strefa jest na spadki, więc możemy spodziewać się korekty. Jeszcze nie wiem, w którym miejscu szukałbym jakiegoś odbicia, ale są miejsca, także jest tutaj docelowo powiedzmy zejście na 1340 ze strefy wyżej, a czy zejdą niżej może na 1250? Jest szansa. Będziemy wyznaczać poziomy na następne nagranie. Na razie strefa short i US500. Od wczoraj handlujemy US500, czy przynajmniej ja handluję tutaj shorta lokalnego, natomiast już widzę, że raczej będę zamykać tą pozycję, bo nie wygląda to jakoś zbytnio dobrze. No i ze względu na to, że dzisiaj jest Fed, może być różnie. Indeksy miały mocne wzrosty ostatnio. RSI też jest napompowany, więc jest bardzo duża szansa, że dzisiaj też będzie jakaś manipulacja na indeksach w stylu na przykład podbicia i ruchu w dół. Także ja nie mam żadnych zleceń na US500 dodatkowych, ale będę obserwować pewne miejsca na wykresie. I teraz pierwszym miejscem, który obserwuję na wykresie, to jest poziom 618, właściwie strefa przed poziomem 618, zaczynająca się od poziomu 3990, tak możemy sobie ustalić, że od tego poziomu zaczyna się tutaj pierwsza strefa i ona ma swój jakby zasięg do tutaj wierzchołka, czyli do 4007. To jest miejsce potencjalne, które może nam dać spadek i ja je będę obserwować bacznie, czy stąd nie będzie ruchu właśnie z tego 618.
Natomiast może też być tak, że to zostanie rozwalone i wtedy kolejna strefa u mnie jest w okolicach 4040 tak naprawdę do 4060, ale to już jest taka strefa z małej szansy, czyli nie brałbym jej aż tak pod uwagę. Potencjalnie skupiam się tutaj na 618, jeżeli stąd będzie pozytywnie, to spróbuję otworzyć shorta. A tego tutaj cały czas mam, zobaczymy, co będzie. Tak naprawdę czekam na potwierdzenie, czy się tutaj zwalą, czy nie. Jak się zwalą, to zostawię, jak nie, to będę próbować wyżej. Także dzisiaj uwaga na SP500, będzie bujać na pewno podczas dzisiejszego posiedzenia. Także należy zachować ostrożność. Dobra, I teraz zaczniemy sobie od zeszłotygodniowego nagrania, w którym omawiałem AVAX. Zobaczmy, co było.
Teraz test formacji, możemy szukać przyłączenia. Jak najbardziej będzie to właściwe zachowanie i możemy próbować handlować AVAXa do góry.
Była wyznaczona strefa i AVAX pięknie zareagował na wyznaczoną strefę, zaliczył jej krawędź i zaczął się ruch wzrostowy. To był handel na test formacji z większego interwału. Dostaliśmy silną rakietę. Strefa 1 do 1, która została wyznaczona jako potencjalny pierwszy opór, została tak naprawdę zmiażdżona. Więc osoby, które otwierały longi, na pewno są bardzo zadowolone. Piękny strzał na AVAX, naprawdę bardzo udany. Teraz czego możemy spodziewać się dalej? Zobaczmy, jak to wygląda. Teraz większe 1 do 1 sobie zobaczymy. Powoli tutaj zmierzamy do tego miejsca. Także przy dzisiejszej podbitce jeszcze na Fedzie może być tak, że AVAX sobie gdzieś z tej strefy spadnie. Czyli mógłby być scenariusz dzisiaj właściwie taki. Jeszcze podbicie do góry i spadek. Już RSI jest naładowane na maksa, więc są przesłanki do tego, żeby zrobić korektę. Także tutaj trzeba bacznie obserwować, tak jak wspomniałem wcześniej, dzisiaj na Fedzie naprawdę może to być ciężki handel, gruba bujanka, więc trzeba ostrożnie i poczekać tak naprawdę na dane i dopiero wtedy myśleć o zajmowaniu pozycji. Także AVAX, piękny strzał, gratuluję. No i tyle. Lecimy dalej.
I wracamy do naszej kawy. KAVA, którą też tydzień temu wspominałem, że zaliczyliśmy istotne miejsce do dalszych wzrostów. Niestety żaden test się nie pojawił. KAVA nie dała nam korekty i okazji do przyłączenia, żadnej. Natomiast trójkąt, który tutaj został narysowany, aj to nie to. Trójkąt, który został narysowany, dał ładną reakcję, wybicie, test. Chwilę się pokotłowali i znowu ruch do góry. Teraz tak, RSI nie pokazuje jeszcze sygnału do tego, żeby zawrócić, więc dla mnie KAVA dalej będzie cisnąć po ten szczyt. Jeżeli chodzi o przyłączenie, no to ciężko stwierdzić. Cała strefa tak naprawdę jest teraz do wejścia i sygnału trzeba szukać tak naprawdę na RSI, kiedy będzie już rozładowane, a RSI się rozładowywuje, cena stoi w miejscu. Więc po prostu kupują, kupują i zaraz będą pchać dalej, aż pewnie osiągną dolara i może już nie będą chcieli zejść nigdy poniżej tego dolara. Zobaczmy, jak wygląda sytuacja. Mamy tak zwaną zmianę biegunów, która nas lekko przyhamowała i wygląda na to, że to rozwalimy dalej do góry. Wejdę na H4 jeszcze. No właściwie tutaj to jest strefa na spadki cała. Czyli możemy się spodziewać, że KAVA powyżej tego 0,8 powinna się pojawić. Czy dotrze do dolara? Jeszcze raczej nie. Jeszcze do dolara raczej nie dotrze. Czyli kawka stąd będę szukał shortów. I tak naprawdę kolejnego przyłączenia na spot, bo ja nie ukrywam, że chciałbym jeszcze na spot tutaj dorzucić coś. Także KAVA wygląda bardzo dobrze, bardzo dobrze. Czekamy tylko na jakieś jeszcze podbicie i większą korektę, żeby się załadować. I teraz na tapecie BAT, czyli Basic Attention Token. BAT zachowuje się bardzo dobrze. Ma bardzo podobny układ do kawy, również z RSI, jakby wszystko się tutaj ładnie spina, więc BAT jest teraz też pod moją obserwacją. Mam zamiar się tutaj przyłączyć na spot oraz na futures. I teraz moja strefa zakupowa. Nie wiem, kiedy oni do niej dotrą, bo wydaje mi się, że teraz oczywiście na Fedzie będzie podbitka. Natomiast moja strefa zakupowa zaczyna się od 0,18 do właściwie 0,1850 do 0,1730. Będę w tej strefie szukać sygnału do tego, żeby zająć pozycję futures long i tak samo wykonam tutaj również zakupy spot.
Teraz jeżeli chodzi o short i na przykład dzisiaj, to jest szansa właśnie na to, no już tutaj nawet budują nam dywergencję, czyli shorty blisko. I teraz jeżeli chodzi o spadki, mamy tutaj strefę, przed którą jest zmiana biegunów, to jest bardzo istotne miejsce. I ja już mam tutaj alarm przed strefą, bo najprawdopodobniej gdy tylko zaliczymy tutaj krańcowe wartości tej strefy, zaczniemy spadać, czyli to by było gdzieś w okolicach 0,21, 0,2110 plus minus. W tych okolicach ja będę szukał spadku i przyłączenia na short. Docelowo po strefę na dole, żeby przyłączyć się znowu na longi i na spot. Docelowo BAT wygląda na długoterminowe wzrosty, strzał na RSI jako sygnał zmiany trendu, muszka i szczerbinka na każdym interwale. Wszystko się dla mnie zgadza, żeby BAT zmienił teraz długoterminowo trend i ruszał do góry. Także u mnie na pewno pojawi się spot. I teraz przechodzimy do Litecoina. Widziałem, że kilka osób pytało, co dalej z Litecoinem. Teraz tak. Shorty ładnie stąd weszły do pierwszej zakładanej strefy. Druga zakładana strefa, czyli scenariusz czarny, na ten moment raczej tam nie dotrzemy, więc ja usuwam ten czarny scenariusz. Dalej planowaliśmy podbitkę do niebieskiej strefy i korektę, natomiast to tutaj korekty nam nie narysowali, żeby się przyłączyć. To właściwie na grupie gdzieś wyznaczałem te strefy bodajże. <clears throat> Teraz co z Litecoinem ogólnie? Już wspominałem, że buduję akumulację, natomiast Litecoin jest przed halvingiem. Litecoin, gdy był halvingi u niego, to bardzo zasuwał do góry. I teraz też jest taka sytuacja, w której bardzo możliwe, że ten Litecoin już nie wróci tutaj wybić tych dołków, tylko cały support jest już tutaj, że tak powiem, wyrysowany i cena już nie powinna wybić tych dołków. Natomiast teraz aktualnie znowu mamy napięte RSI i jest strefa, która zaczyna się od 92 dolarów i z tej strefy spodziewam się spadków Litecoina cały czas. Jakby to już jest strefa wyznaczona dość dawno. I dzisiaj jest idealny dzień do tego, żeby podbić cenę podczas Fedu i zacząć spadek. Tutaj już jak widać też budują nam dywergencję na cenie i RSI, czyli jesteśmy już blisko. Czeka nas jeszcze pewnie wypompowanie i trzeba szukać pozycji short. Myślę, że te okolice 100 dolarów będą takie też psychologiczne, więc w tej okolicy warto szukać sygnałów w postaci napiętego RSI bądź dywergencji formacji świecowej i możemy próbować wtedy ruszać w dół. Potencjalne zasięgi ciężko mi w tym momencie prognozować. Dużo zależy od bitka i całego marketu, ale myślę, że z powrotem w te okolice 70 dolarów powinniśmy spokojnie z tej strefy wyżej dotrzeć. Także Litecoin wygląda silnie, bardzo silnie, bardzo mocno i halving go będzie wspierać. A aktualnie strefa na spadki. I na koniec wracamy sobie do spółki Coinbase Global, która była omawiana około 2 tygodni czy 3 tygodni temu. Wspominałem, że czekam na wybicie dołka, zaliczenie strefy i wtedy będę szukał jakiegoś popytu. No i Coinbase wybił nam dołek, zaliczył strefę, przy okazji zbudował bardzo istotną dywergencję z interwału tygodniowego. Możemy sobie tutaj powiększyć, jest bardzo istotna ta dywergencja. Z tygodniówki ma siłę. I teraz strefa istotna zaliczona. Mamy formacje świecowe na mniejszych interwałach i teraz tak naprawdę trzeba poczekać na formację świecową z interwału tygodniowego, która jak się narysuje. Następnie możemy poczekać na jej test. I test będzie dla nas dobrą okazją do tego, żeby się przyłączyć i ruszyć z nowym trendem do góry. Także obserwacja Coinbase wygląda bardzo fajnie, jest w fajnym miejscu, zaczyna się popyt procentowo tutaj to też wygląda naprawdę konkretnie. Sprawdźcie sobie, ile procent mamy gdzieś tutaj do jakichś tam stref najbliższych. Zresztą możemy to zrobić. Duża strefa, tu będziemy mieli mniejszą strefę. Weźmiemy sobie linijkę. No to powiedzmy z testu chociażby formacji, no to tu jest 50% do pierwszej strefy oporu, to już jest super wynik na spot.
Do strefy 1 do 1 170%, także naprawdę wygląda to bardzo, bardzo dobrze. Po teście formacji można spróbować się przyłączyć długoterminowo, bo długoterminowo po ATH to tutaj też jest mega, mega duży ruch. Oczywiście nie ma co na razie liczyć na to miejsce. To naprawdę trzeba by było grubo, grubo poczekać, ale jest potencjał naprawdę fajny. Minimum nawet tej korekty może by się okazało, żeby się udało tutaj dotrzeć. Czy tą większą? Raczej na razie nie przewiduję takiego ruchu. O, nie ma szans, nie ma szans. Więc raczej najpierw pierwsza strefa 1 do 1. Dobra, słuchajcie. Na dzisiaj to będą wszystkie analizy. Jeżeli macie jakieś propozycje waszych walorów, które chcecie, żebym przeanalizował, możecie je wpisać w komentarzach. W przyszłym tygodniu możemy sobie zrobić taki odcinek, gdzie przeanalizuję znowu wasze walory. Także dziękuję Wam wszystkim za dziś. Serdecznie zapraszam na przyszły tydzień i do usłyszenia. Cześć.